Przez ponad trzy tysiące lat złote oblicze króla Tuta patrzyło na świat, niezmienione, doskonałe i ciche. To symbol wszystkiego, co wyobrażamy sobie o starożytnym Egipcie. Ale niedawno naukowcy zajrzeli do tej maski po raz pierwszy, a to, co znaleźli, zmieniło wszystko, co myśleliśmy, że wiemy o młodym królu. Ukryta pod złotem i kamieniami szlachetnymi leży prawda, która była pogrzebana przez tysiąclecia. Niektórzy nazywają to największym odkryciem maski Tutanchamona od dziesięcioleci. Inni mówią, to szokujące. Cokolwiek to jest, sekret maski Tutanchamona został w końcu ujawniony. Numer jeden. Młody król i odkrycie, które zmieniło historię. Wyobraź sobie to. Jest listopad tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku. Suche powietrze egipskiej pustyni brzęczy od oczekiwania. Archeolog Howard Carter klęczy w Dolinie Królów, zmiatając kurz z zamkniętych drzwi zakopanych przez tysiące lat. Nikt jeszcze nie zdaje sobie sprawy, że ma zamiar dokonać najważniejszego odkrycia archeologicznego w historii ludzkości, odkrycia grobowca króla Tuta, które zadziwi świat. Kiedy Carter łamie ostatnią gipsową pieczęć, zagląda przez małą dziurkę i szepcze do swojego asystenta: widzę wspaniałe rzeczy i ma rację. W komorze leży oszałamiająca kolekcja skarbów, złoto, posągi, rydwany, biżuteria, a nawet królewski tron. Ale wśród tych reliktów niewyobrażalnej piękności jeden obiekt bardziej niż jakikolwiek inny przyciąga wyobraźnię świata. Złota maska śmierci Tutanchamona. Tutanchamon, często nazywany młodym królem, nie był przeznaczony do rządzenia imperium. Wstąpił na tron w wieku zaledwie dziewięciu lat po czasach religijnego chaosu, który niemal rozdarł Egipt. Rządził przez mniej niż dekadę, zanim nagle zmarł w wieku około dziewiętnastu lat. Jego panowanie było krótkie, ale jego czas w zaświatach miał być wieczny. Miejsce pochówku zostało pośpiesznie zamknięte i w jakiś sposób umknęło grabieżcom, którzy ograbili prawie każdy inny grobowiec w Dolinie Królów. Przez ponad trzy tysiące lat leżało ukryte pod piaskiem i kamieniem nietknięte przez ludzkie ręce. To część tego, co czyni tę zagadkę starożytnego Egiptu tak fascynującą. Każdy artefakt wewnątrz, każda naszyjnik i każda malowana ściana jest dokładnie taka, jak zostawiono ją w tysiąc czterysta dwudziestym trzecim roku Kiedy Carter w końcu otworzył najgłębszy sarkofag w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku, stanął twarzą w twarz z maską. To nie był tylko przedmiot. To była wiadomość z innego świata. Wykonana z dwudziestu dwóch funtów czystego złota i inkrustowana lapis lazuli obsydianem i turkusem, maska lśniła w blasku pochodni, jakby była żywa.
Egipcjanie wierzyli, że złoto to ciało bogów, a widok oblicza Tuta świecącego w tej ciemnej komnacie był jak wpatrywanie się w wieczność. Dla starożytnych Egipcjan śmierć nie była końcem. To była kontynuacja. Maska nie miała na celu zaimponowania przyszłym pokoleniom. Miała święty cel. To był sposób, w jaki dusza młodego faraona rozpoznałaby swoje ciało w zaświatach. Bez niej duch Tutankamona mógłby na zawsze zaginąć. Ale tego dnia Carter nie wiedział, że maska skrywa sekrety, które nawet kapłani faraona mogli próbować ukryć. Przez dziesięciolecia uczeni świętowali ją jako arcydzieło egipskiego rzemiosła i doskonały symbol królewskiej boskości. Jednak wraz z postępem technologii zaczęły pojawiać się dziwne niespójności, a te szczegóły były zbyt precyzyjne, zbyt dziwne, aby je zignorować. Dlaczego niektóre części maski wydawały się wykonane inaczej? Dlaczego niektóre elementy wydawały się nie na miejscu? A co najdziwniejsze, dlaczego miała cechy, które nie do końca pasowały do samego króla Tuta? Potrzebowano prawie wieku i nowego pokolenia naukowców uzbrojonych w nowoczesne narzędzia, aby odkryć sekret maski Tutankhamona ukryty na widoku. A to, co znaleźli wewnątrz tego złotego reliktu, cóż to tam historia przybiera szokujący zwrot. Numer dwa. Złota maska, najsłynniejsze oblicze Egiptu. Kiedy patrzysz na maskę króla Tuta, łatwo zrozumieć, dlaczego stała się najbardziej rozpoznawalnym obliczem w archeologii. Kobra i sęp na jego czole pokazują, że rządził zarówno górnym, jak i dolnym Egiptem. Jego oczy wykonane z kwarcu i obsydianu wydają się niemal żywe, jakby mogły otworzyć się w każdej chwili. Maska ma około pięćdziesiąt metrów wysokości i waży ponad dziewięć kilogramów. To więcej niż dziesięć kilogramów solidnego złota starannie uformowanego, aby odpowiadało temu, jak starożytni rzemieślnicy wyobrażali sobie wygląd młodego faraona. I przez tysiące lat ten portret pełnił jeden boski cel, aby pomóc duchowi Tutankhamona znaleźć i rozpoznać swoje ciało w zaświatach. Każdy szczegół miał znaczenie. Paski na nakryciu głowy symbolizowały władzę i jedność. Długa, spleciona broda była znakiem, że Tut dołączył do bogów. A miękki, niemal spokojny uśmiech na jego ustach sugerował władcę, który w końcu zaznał spokoju. Nawet materiały opowiadały historię. Złoto na wieczność, lapis lazuli dla niebios, turkus dla odrodzenia i karneol dla mocy słońca. Ale to nie była tylko sztuka. To była święta technologia. Starożytni Egipcjanie wierzyli, że przedmioty niosą duchową energię. Dla nich ta maska nie była dekoracją. To był klucz drzwi między żywymi a boskim.
Na tylnej stronie maski, wyryte w delikatnych hieroglifach, znajduje się zaklęcie z Księgi Umarłych. Mówi bezpośrednio do bogów, prosząc ich o ochronę ducha młodego faraona i bezpieczne prowadzenie go do następnego świata. Wyobraź sobie, jak to musiało być dla Howarda Cartera stojącego w tym grobowcu w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku, wpatrującego się w to złote oblicze, które nie było widziane przez ponad trzy tysiące lat. Migotanie światła pochodni sprawiłoby, że lśniłoby jak ogień. Nawet Carter, który zazwyczaj był spokojny i profesjonalny, napisał w swoich notatkach, że maska była łagodna i piękna. Dla niego to nie był tylko przedmiot. To była rozmowa z wiecznością. Ale tutaj zaczyna się robić dziwnie. Kiedy naukowcy zaczęli dokładniej badać maskę w kolejnych dziesięcioleciach, zauważyli dziwne niespójności. Części maski wydawały się wykonane z nieco innych rodzajów złota. Uszy były przekłute, co nie jest typowe dla dorosłego mężczyzny faraona, a niektórzy eksperci twierdzili, że widzą słabe ślady pod wyrytym imieniem. Czy to możliwe, że to doskonałe arcydzieło wcale nie zostało stworzone dla Tutankamona? Że za tym legendarnym uśmiechem kryła się znacznie głębsza historia, historia pośpiechu tajemnicy, a może nawet oszustwa? Kiedy nowocześni eksperci zaczęli badać te szczegóły, to, co odkryli, zszokowało archeologów i na zawsze zmieniło historię tej maski. Numer trzy. Bliższe spojrzenie ujawnia starożytny błąd. Zaczęło się od najprostszej szczegółu czasu. Zgodnie z starożytnymi egipskimi prawami pogrzebowymi, kapłani i rzemieślnicy mieli tylko siedemdziesiąt dni między śmiercią faraona a jego pochówkiem. siedemdziesiąt dni na przygotowanie królewskiego grobowca, trzech sarkofagów, tysięcy przedmiotów rytualnych i oczywiście solidnej złotej maski śmierci. To mniej czasu niż potrzeba na zbudowanie nowoczesnego domu. Czy coś tak doskonałego mogło naprawdę zostać wykonane w takim pośpiechu? Im więcej archeolodzy badali grobowiec, tym bardziej wyglądało na to, że pochówek Tutankamona został złożony w pośpiechu. Jego miejsce spoczynku było znacznie mniejsze niż jakikolwiek inny królewski grobowiec. Niektóre ściany były w połowie udekorowane, a kilka artefaktów wydawało się dziwnie niedopasowanych, jakby pożyczonych z innego miejsca. Nawet zewnętrzny sarkofag był nieco za duży dla miejsca, w którym został umieszczony, zmuszając pracowników do skrobania jego krawędzi, aby tylko dopasować go do przestrzeni. A potem była sama maska. Pod jasnymi światłami forensycznymi eksperci zauważyli subtelne różnice kolorystyczne w złocie. Twarz miała nieco czerwieńszy odcień niż reszta, jakby była wykonana z innej partii metalu.
Kiedy testowano to lata później, ten podejrzenie okazało się słuszne. Twarz i nakrycie głowy były wykonane z złota o nieco różnych składach. Na początku wydawało się to drobnym szczegółem, ale dla egiptologów to był czerwony flak. Dlaczego najświętszy przedmiot w grobowcu, samo oblicze króla, byłoby wykonane z niedopasowanego złota, chyba że być może twarz została wymieniona. Uszy maski pogłębiły tajemnicę. W starożytnym Egipcie tylko kobiety i dzieci były zwykle przedstawiane z kolczykami. Dorośli mężczyźni faraonowie, szczególnie w swoich maskach pogrzebowych, nigdy nie byli pokazywani z przekłutymi uszami. A jednak tutaj były wyraźnie widoczne na masce Tutanchamona. To było tak, jakby artysta podążał za szablonem stworzonym dla kogoś innego. To nie było wszystko. Niektórzy badacze zauważyli słabe nieregularności wokół imienia wyrytą na masce. Brzmiało Tutankhamon, ale obszar wokół hieroglifów wyglądał na lekko zaburzony. Jakby pierwotny napis został zeskrobany i ponownie wyryty. Czy to możliwe, że inne imię kiedyś tam spoczywało? Każda wskazówka wydawała się budować na ostatniej, tworząc obraz pośpiechu i zastępstwa. Może gdy młody król niespodziewanie zmarł, królewska pracownia po prostu nie miała wystarczająco dużo czasu, aby stworzyć nowe skarby. Może rozejrzeli się, znaleźli nieużywaną maskę i dokonali kilku szybkich zmian. Oczywiście, jeśli to prawda, rodzi to jedno przerażające pytanie. Dla kogo pierwotnie została wykonana maska szepty o starszej zaginionej królowej, zaczęły się pojawiać wśród uczonych. Kobieta, której władza kiedyś rywalizowała z każdą męską, a której piękno uznawano za boskie. Jej imię Nefertiti. A następne odkrycie wprowadzi tę teorię na czoło uwagi. Numer cztery. Teoria Nefertiti, maska, która nie była jego. Gdy dowody się mnożyły, ta teoria zaczęła brzmieć coraz bardziej wiarygodnie. Sekret maski Tutanchamona może wskazywać na jego macochę, legendarną królową Nefertiti. Nefertiti była jedną z najpotężniejszych kobiet starożytnego Egiptu. Rządziła u boku faraona Echnatona w jednym z najbardziej kontrowersyjnych okresów w historii Egiptu. Jej imię oznaczało piękna przyszła, a nawet dzisiaj jej wizerunek pełen gracji królewskości i tajemniczości definiuje to, co wyobrażamy sobie myśląc o egipskich królowych. Ale po śmierci Echnatona Nefertiti zniknęła z zapisów. Niektórzy uczeni wierzą, że stała się faraonem w swoim własnym prawie, przyjmując nowe królewskie imię Nefer Neferoaten, a kiedy umarła, jej miejsce pochówku zaginęło w czasie. Kiedy naukowcy odkryli, że złota maska Tutanchamona miała przekłute uszy i nieco kobiece cechy, pomysł zaczął nabierać kształtu. Może ta maska nigdy nie była jego. Może została stworzona dla Nefertiti od samego początku.
Egiptolog Joanne Fletcher była jedną z pierwszych, która zwróciła uwagę na subtelne szczegóły maski. Ta maska nie została stworzona dla dorosłego mężczyzny faraona, wyjaśniła. Gdy porównano złoto, odkryto, że twarz była wykonana z całkowicie innego złota niż reszta. Dla niej dowody sugerowały, że twarz Tutankamona została dodana później, przylutowana do maski pierwotnie przeznaczonej dla kogoś innego, a przekłute uszy były wyraźnym znakiem wysokiego statusu kobiety. Nicholas Reeves, inny egiptolog, posunął tę teorię dalej. Zauważył, że kartusz owal zawierający imię faraona wyglądał na zmieniony. Złoto wokół niego wydawało się wygładzone i ponownie wyryte. Reeves zaproponował, że kartusz mógł kiedyś brzmieć Nefer Nefer Waten, imię tronowe Nefertiti. Innymi słowy, imię Tutankamona mogło dosłownie być wyryte nad jej imieniem. To przerażający obraz, prawda. Najsłynniejszy artefakt w historii kiedyś należący do królowej, przekształcony dla jej pasierba w desperackim pośpiechu, aby zdążyć na termin pochówku. A historia pasuje do harmonogramu. Tutanchamon zmarł niespodziewanie, prawdopodobnie z powodu złamania nogi, które skomplikowało się infekcją lub malarią. Nie miał dziedzica, a Egipt był w chaosie politycznym. Rzemieślnik odpowiedzialny za przygotowanie jego grobowca miał tylko siedemdziesiąt dni na dokończenie wszystkiego. A co jeśli w panice zrecyklował maskę Nefertiti, mogli zmienić twarz, zmienić napis i dodać królewską brodę, aby pasowała do męskiego faraona? Jednak nie wszyscy się zgadzali. Niektó- niektórzy archeolodzy odrzucili ten pomysł, argumentując, że nie ma dowodów fizycznych takich jak szwy, ślady lutowania czy brakujące napisy. Ale inni odpowiadali, że nawet najmniejsze nieregularności w złocie mogą wspierać tę teorię. W miarę jak debata stawała się głośniejsza, badacze zwrócili się do technologii w poszukiwaniu odpowiedzi. Na początku lat dwutysięcznych skanery fluorescencyjne rentgenowskie i przenośne spektrometry pozwoliły naukowcom badać skład maski bez jej dotykania. A to, co odkryli, dodało kolejny zwrot. Niewielkie różnice w stopie złota między twarzą a resztą maski. Czy to było dowodem na ponowne użycie, czy po prostu metodą starożytnego artysty na stworzenie kontrastu? Pytanie podzieliło społeczność archeologiczną, ale również zapaliło głębsze dochodzenie. A wkrótce eksperci zdali sobie sprawę, że to może nie być jedyny używany obiekt w grobowcu Tutankamona. Jeśli maska była z drugiej ręki, co jeszcze zostało pożyczone na jego pochówek? Odpowiedzi na to pytanie leżały pogrzebane z nim głęboko pod przesuwającymi się piaskami Doliny Królów. Numer pięć. Grobowiec, który się nie zgadzał. Kiedy Howard Carter po raz pierwszy wszedł do grobowca Tutankhamona, był przytłoczony jego wspaniałością, ale pod całym tym złotem i chwałą coś wydawało się nie w porządku.
Pokój był mały, szokująco mały jak na faraona. Ściany były w połowie wykończone malowidła, wydawały się pośpieszne, a układ był prosty, niemal ciasny. Dla władcy Egiptu to nie było królewskie miejsce spoczynku. Wyglądało bardziej jak plan awaryjny w ostatniej chwili. Gdy eksperci zaczęli dokładniej badać miejsce, zdali sobie sprawę, że cały pochówek wydawał się być złożony w pośpiechu. Korytarze były wąskie, sufit niski, a projekt nie przypominał grand grobowców budowanych dla innych królów. Nawet farba na ścianach była jeszcze wilgotna, gdy Carter przełamał wejście. To samo w sobie powiedziało naukowcom wszystko. Zamknęli grobowiec, zanim gips wyschnął. Potem nadeszła najbardziej zagadkowa wskazówka ze wszystkich. Wiele artefaktów wewnątrz nie wydawało się należeć do Tutankhamona. Małe posągi, które miały mu służyć w zaświatach znane jako szaptis, były niedopasowane. Niektóre miały twarze, które wydawały się zbyt kobiece. Inne miały cechy, które w ogóle nie przypominały Tuta. Egiptolog Salima Ikram zauważyła, że musiały być wykonane dla kogoś innego i pośpiesznie przerobione. Im głębiej badacze sięgali, tym wyraźniejszy stawał się wzór. Mienie pogrzebowe Tutankhamona, jego biżuteria, meble, a nawet sarkofagi wydawały się być mozaiką przedmiotów pożyczonych lub zrecyklingowanych z wcześniejszych faraonów. Około jedna czwarta wszystkiego, co znaleziono w grobowcu, mogła pierwotnie należeć do kogoś innego. Dla archeologów to było więcej niż niezwykłe. To było szokujące. Jeden sarkofag na przykład nosił oznaki, że jego tablica imienna została zmieniona, jakby królewskie tytuły Tuta były wyryte nad tytułami innego władcy. Środkowy sarkofag miał nawet twarz, która w ogóle go nie przypominała, z szerszymi policzkami, kwadratową szczęką i starszymi oczami. To było tak, jakby obraz innego króla został szybko przemalowany lub przerobiony, aby pasował do historii młodego mężczyzny. Wszystko to sugerowało jedną niepokojącą możliwość. Pochówek Tutankhamona został spaprany. Kapłani i rzemieślnicy, którzy go pochowali, musieli być pod ogromną presją, aby szybko skończyć. Nagła śmierć młodego króla w wieku dziewiętnastu lat pozostawiła ich w pośpiechu, a bez gotowego grobowca zmuszeni byli użyć tego, co było dostępne. Ale to rodzi kolejną zagadkę. Kto miał władzę, aby przyspieszyć pochówek faraona? Odpowiedź może leżeć w osobie następcy Tutankhamona, mężczyzny o imieniu Ai. Jego własny grobowiec, znajdujący się w pobliżu, był wszystkim, czym nie był grobowiec Tuta. Wspaniały, elegancki i godny króla. Dowody zaczęły sugerować, że Ai przejął grobowiec przeznaczony dla Tutankhamona dla siebie, pozostawiając młodego króla z mniejszą komorą i drugorzędnymi skarbami. Jeśli to prawda, to oznacza, że wieczne miejsce spoczynku Tutankhamona nie tylko zostało pośpiesznie przygotowane, mogło zostać skradzione. A wkrótce badania naukowe odkryją dokładnie, ile z tego królewskiego pochówku było naprawdę pożyczone.
Numer sześć. Nauka wchodzi do grobowca. W miarę upływu dziesięcioleci pytania dotyczące pochówku Tutankhamona tylko się nasilały. Przez lata maska i skarby były podziwiane jako doskonałe symbole złotej ery Egiptu. Ale teraz naukowcy byli ciekawi, czy dziedzictwo młodego króla kryje jeszcze więcej niespodzianek. Pierwszy przełom przyszedł z technologią. W dwa tysiące szóstym i dwa tysiące siódmym roku japoński zespół badawczy pod kierownictwem profesora Masayukiego Udy wprowadził nowoczesne instrumenty do egipskiego muzeum. Ich narzędziem wyboru był przenośny dyfraktometr rentgenowski Raikina Kiki, wynalazek, który mógł skanować powierzchnię bezcennych reliktów bez ich dotykania. Używał fluorescencji rentgenowskiej, aby odczytać elementarny odcisk materiału. Kiedy złota maska Tutankhamona została umieszczona pod skanerem, wyniki były zdumiewające. Złoto nie było czyste. Zamiast tego było starannie zaprojektowaną mieszanką metali głównie złota, ale z dodatkami miedzi i srebra. Starożytni rzemieślnicy zmieszali te metale, aby uczynić złoto mocniejszym i łatwiejszym do formowania. Następnie pokryli powierzchnię ultracienką warstwą drobniejszego złotego proszku, aby nadać jej ten promienny blask. Jeszcze bardziej fascynujące było to, co znaleźli w niebieskich paskach nakrycia głowy. Pigment nie był po prostu lapis lazuli czy szkłem, jak wszyscy wcześniej sądzili. To było coś nowego, sztuczny pigment stworzony przez egipskich chemików ponad trzy tysiące lat temu. Zespół nazwał go niebieskim Tutankhamona. To był najstarszy stworzony przez człowieka kolor na świecie i dowód, że starożytni rzemieślnicy eksperymentowali z chemią na długo przed powstaniem nowoczesnej nauki. Ale największa niespodzianka przyszła przez przypadek. Podczas restauracji maski w dwa tysiące piętnastym roku konserwatorzy odkryli coś ukrytego wewnątrz długiej, splecionej brody. Pustą złotą rurkę używaną do bezpiecznego przymocowania brody do podbródka. To był mały kawałek inżynieryjnego geniuszu. Odkrycie pokazało, że maska nie była tylko piękna, ale również mechanicznie zaawansowana, a to nie było jedyne objawienie tego roku. Świat dowiedział się, że podczas wcześniejszego czyszczenia broda maski przypadkowo się złamała. Pracownicy muzeum próbowali naprawić ją w pośpiechu, używając kleju epoksydowego. Szybka naprawa poszła strasznie źle, pozostawiając widoczny ślad, który przerażał historyków. Największy skarb Egiptu został uszkodzony przez nowoczesne ręce. Skandal doprowadził do międzynarodowego projektu restauracji kierowanego przez niemieckiego konserwatora Christiana Eckmana.
On i jego zespół użyli wosku pszczelego, tego samego naturalnego materiału, którego starożytni Egipcjanie używali do delikatnej pracy, aby prawidłowo przymocować brodę. Ale zanim to zrobili, Ekman postanowił dokładniej przyjrzeć się strukturze maski. Skanował ją za pomocą wysokiej rozdzielczości rentgenowskiej, badając każdą warstwę metalu, każde połączenie lutowane, każdy mikroskopijny zarys. A to, co odkrył, zszokowało go. Pomimo wszystkich plotek, nie było oznak, że twarz kiedykolwiek została wymieniona lub przerobiona. Skład złota był jednorodny. Mimo to niektóre różnice w tonacji pozostały, jak nieco czerwieńsza twarz i nieco jaśniejsza szyja. Czy to był tylko wybór artystyczny, czy oznaczało coś głębszego, Ekman nie był gotowy, by powiedzieć, ale wiedział jedno. Maska skrywała więcej tajemnic, a nowoczesna nauka była w końcu gotowa, aby je odkryć. A gdy jego dochodzenie osiągnęło swój ostateczny etap, odpowiedź, którą znalazł, uciszyła dziesięciolecia spekulacji i udowodni, że nawet po trzech tysięcy latach Tutankhamon nadal miał jedną ostatnią niespodziankę, która czekała na ujawnienie. Numer siedem. Ostateczne badanie Christiana Eckmana. Kiedy Christian Eckmann rozpoczął swoje pełne dochodzenie dotyczące maski, każdy egiptolog na Ziemi czekał na odpowiedzi. Przez dziesięciolecia uczeni spierali się, czy oblicze na tym lśniącym relikcie naprawdę należy do Tutankhamona. Czy to jego prawdziwy wizerunek, czy mistrzowska mozaika stworzona w panice po jego nagłej śmierci. Ekman miał rzadki przywilej zbliżenia się do maski bardziej niż ktokolwiek od czasów Howarda Cartera. Pracując w bezpiecznym laboratorium konserwacji egipskiego muzeum, badał ją przez miesiące pod wysoko wydajnymi mikroskopami, skanerami i promieniami rentgenowskimi. Każdy cal maski był dokumentowany, każda cząstka złota była testowana, a to, co odkrył, przewróciło debatę do góry nogami. Po pierwsze, rzekome dowody manipulacji, nierówna linia wokół tabliczki imiennej, nie były ukrytym podpisem innego władcy. To była po prostu łączenie dwóch arkuszy złota. Kartusz nie był wcale wyryty nad starszym imieniem. Zawsze brzmiał Tutankhamon. Słabe linie, które widzieli inni badacze, były naturalnymi szwami utworzonymi, gdy rzemieślnicy młotkowali oddzielne panele złota razem. Następnie Ekman zbadał samo złoto za pomocą spektroskopii X R F. Gdyby twarz maski została wycięta i wymieniona, złoto w tej części pokazałoby zupełnie inny skład chemiczny. Ale dane mówiły inną historię. Twarz, nakrycie głowy i kołnierz miały tę samą mieszankę stopu, około dziewięćdziesiąt siedem procent czystego złota z dodatkami miedzi i srebra. Krótko mówiąc, była wykonana z jednej partii metalu. Zbadał również słynne niebieskie i czerwone inkrustacje otaczające oczy i brwi. Gdyby twarz maski została później zmieniona, intensywne ciepło z lutowania mogłoby pęknąć lub stopić te delikatne szklane kamienie.
A jednak były nietknięte, doskonale zachowane. To był dowód, którego Ekman potrzebował. To arcydzieło zostało stworzone za jednym razem, a nie złożone z oddzielnych reliktów. Kiedy jego raport został opublikowany, archeolodzy byli oszołomieni. Po wieku plotek i spekulacji okazało się, że maska nie była recyklingowana, pożyczana ani zmieniana. Została stworzona specjalnie dla Tutankhamona. Każde uderzenie młotka, każdy klejnot i każde wyrycie zostało wykonane tylko dla młodego króla. To była oszałamiająca konkluzja. W jakiś sposób w zaledwie siedemdziesiąt dni czasie przewidzianym na mumifikację i pochówek egipscy rzemieślnicy wyprodukowali jedno z największych dzieł sztuki w historii ludzkości. Młody faraon, który zmarł w pośpiechu, został odpowiednio uhonorowany arcydziełem, które przetrwa imperia. Starożytna tajemnica została w końcu rozwiązana. Ale historia jeszcze się nie skończyła, ponieważ nawet po trzydziestu tysięcy latach maska Tutankhamona nadal stanie przed ostatnim wyzwaniem. Tym razem nie będzie to od grabieżców grobów ani rywalizujących faraonów, ale od samego nowoczesnego świata. Numer osiem. Dziedzictwo maski i nowoczesne kontrowersje. Nawet po tym, jak tajemnica wydawała się rozwiązana, maska Tutankhamona odmawiała spokojnego odpoczynku. Przez prawie stulecie przetrwała grabieżców grobów, burze piaskowe i sam czas. Ale w dwa tysiące czternastym roku najsłynniejszy artefakt świata niemal został zniszczony przez ludzką niedbałość. Podczas rutynowego czyszczenia w egipskim muzeum w Kairze długa złota broda maski, jej najbardziej rozpoznawalna cecha, odłamała się. Zaniepokojony personel muzeum próbował szybko przymocować ją z powrotem, używając mocnego kleju przemysłowego bardziej odpowiedniego do hydrauliki niż do bezcennych antyków. Klej epoksydowy natychmiast stwardniał, pozostawiając widoczną warstwę osadu wokół podbródka. Rezultat był przerażający. To, co przetrwało trzy tysiące lat historii, niemal zostało zrujnowane w jeden popołudnie. Reakcja była natychmiastowa. Egiptolodzy wszędzie byli przerażeni. To szokujące, krzyczał jeden nagłówek. Rząd wkroczył, uruchamiając oficjalne śledztwo i przydzielając zespół ekspertów do naprawienia szkód. I po raz kolejny Christian Ekman został wezwany na ratunek. On i grupa konserwatorów pracowali starannie przez miesiące, używając małych narzędzi drewnianych i mikroskopów, aby stopniowo usunąć stwardniały klej. Gdy broda w końcu była wolna, przymocowali ją ponownie przy użyciu wosku pszczelego, tego samego materiału, którego starożytni Egipcjanie używali do delikatnej pracy. To była poetycka naprawa, nowoczesna nauka przywracająca starożytne rzemiosło.
Dziś maska znów lśni w doskonałym stanie, bezpiecznie wyeksponowana za szkłem. To najcenniejszy skarb nowego Grand Egyptian Museum o wartości jeden miliarda dolarów, gdzie otoczona jest ponad pięć tysięcy innymi artefaktami z grobowca młodego faraona. Odwiedzający mogą stanąć zaledwie kilka kroków od złotego oblicza, które zdefiniowało epokę, i wpatrywać się w te same oczy, które kiedyś czuwały nad wiecznym odpoczynkiem młodego króla. Ale być może prawdziwy powód, dla którego maska nadal fascynuje, nie tkwi tylko w jej pięknie czy wartości. To to, że wciąż nosi odciski całej cywilizacji, jej wiarę, lęki i obsesję na punkcie wieczności. I chociaż nauka mówi, że tajemnica została rozwiązana, jest coś w tym obliczu zamrożonym w złocie, co sprawia, że wciąż się zastanawiamy. Czy myślisz, że maska Tutankhamona naprawdę została stworzona dla niego? Czy została pożyczona od kogoś innego jak królowa Nefertiti? Podziel się swoimi myślami w komentarzach. Chętnie usłyszymy. Na razie żegnamy się. Do zobaczenia następnym razem.